Witam was serdecznie z tej strony Remix z Diablo 3 Reaper of Soul. Tym razem sam nagrywam bez Paweła i też możecie zauważyć, że inną postacią. Gram teraz barbarzyńcą. I dlaczego gram sam? Ponieważ chcę teraz zrobić głębokie szczeliny solo, żeby właśnie na tablicy być wyżej. Jestem aktualnie na tablicy trochę w klanie oczywiście. Jestem 10, więc to trochę jest biedne. Zrobiłem 45 w 9 minut. I teraz będę chciał zrobić 46. Ponieważ jak pamiętacie, grałem krzyżowcem, więc pokażę wam również, jak krzyżowcem stoję. Spadłem już na piąte. Spadłem już na piąte, byłem trzeci. A tu taki chuj. <laughs> Przestałem nim grać, zacząłem grać barbarzyńcą i zaczynają mnie wyprzedzać. Wolp. W ogóle czym ty to przeszedłeś? A to dobre. A to dobre, wystarczyło ci tylko to. No jak oni z tym spodniami Jana biegają? Ja nie ogarniam. Ale Wolp ogarnia krzyżowca od stóp do głów, więc to nie jest w sumie dziwne, że on jest pierwszy. No dobra, to walnijmy sobie tą 46. Zastanawiam się również nad sensem nagrywania Diablo tak właśnie jak teraz, że jako normalne filmy na YouTubie, czy ja się chyba jednak przerzucę, wiecie, na streama, jeśli chodzi o Diablo, więc... Ale w sumie napiszcie w komentarzach. Oczywiście, jeżeli nie napiszecie nic, to sam zdecyduję.
Trzeba więcej czasu.
Czyli wezmę Diablo na streamy, nie na zwykłe materiały. No i zobaczcie, kurwa, ciężko tutaj na 46, a oni tam, kurwa, 70 robią. Ja, kurwa, nie wiem. Jaż, kurwa, nie wiem. Co ja bym musiał odpierdalać, żeby...
Nie jestem jeszcze
No zobaczcie, no kurwa, życie znika jak pojebane.
Wróciłem do zdrowia.
Muszę pomodernizować jeszcze mój secik, właśnie dlatego chcę tylko gierka zrobić. Oczywiście jak będę widział, że idzie mi w chuj już chujowo, że nie ma szans, kurwa, go zrobić, to po prostu z niego wyjdziemy
Się uleczę.
i sobie zrobimy na innych umiejętnościach. Znaczy na jedną umiejętność tylko bym wtedy zmieniał.
Albo może nawet więcej. To też jeszcze byśmy zobaczyli. No kurwa, padłem! Boże święty, jak ja mam w takim czymś już... Jak już tyle razy padłem, 10 sekund jest, no to już jest w sumie po rifcie.
Starożytni się do mnie uśmiechają.
Bo jest również, bo to są tornado ustawione na to, że tornada regenerują mi furię. Dlatego, jak sami widzicie, furia w ogóle mi nie spada poniżej tej maksymalnej wartości. Plus do tego właśnie dlatego mam pasywkę, która daje 20% chyba więcej obrażeń, gdy ta furia jest na maksa zapełniona. Dlatego właśnie używam tego tornada. Ale jest również tornado, które dzięki swoim atakom regeneruje za każde obrażenie regeneruje procent życia, więc jak tak tych, widzicie, ile tych tornad popierdala, więc życie rośnie. I wtedy dłużej żyję, no nie? Ale zmniejszają się w tym momencie wtedy obrażenia, więc popróbujemy jeszcze z innym takim setem. Znaczy setem, po prostu innymi umiejętnościami, bo tam widziałem, że ludzie z topki używają jeszcze innego rodzaju tornad i umiejętności, zamiast, bo teraz jestem ustawiony takim barbarzyńcą pod szybkie właśnie takie rifty, szczeliny, pod takie szybkie granie. Bo sami widzicie, jak ja mogę zapierdalać tym tornadkiem. Ale są właśnie również ustawienia, które dają, że no, że jest się kurwa silniejszym, wolniejszym, ale chyba silniejszym, więc zaraz to ogarniemy. Zobaczymy, co tam mają ubrane ci ludzie z topki. No i zaczniemy ogarniać, żeby być ubranym tak jak oni i jakoś kurwa wyjść wyżej, nie? Zrobić tą szczelinkę 50, bo na razie właśnie co grałem w Diablo, bo nie jestem jakimś super graczem, po prostu lubię grać w Diablo i gram od długiego czasu w niego, ale żeby być jakimś prosem to no nie. To właśnie 40, wyżej 45 to ja nie zrobiłem. Pamiętam, że zrobiłem 45 pierwszy raz Demon Hunterem w trzecim sezonie. No i tam, kurde, tam to był kozak, bo to miliard obrażeń tam z jednej umiejętności i jeb, jeb, kurwa, to było coś pięknego. Ale w sumie teraz to się za bardzo się nie liczy, bo teraz mamy do dyspozycji tą kostkę, więc umiejętności, obrażenia zwiększają się no bardzo dużo. Jak wtedy 60 jak ktoś solówkę zrobił, to kurwa, to był w top 1, w top setce, w top nawet dziesiątce. To był kozak po prostu. A teraz tu oni nakurwiają 70, więc Żeby to jakoś było, miało ręce i nogi, żeby ten rekord taki mój życiowy miał sens, to chyba bym musiał zrobić tak solo tą 55. Dajmy na to. Te 10 riftów więcej. Wtedy zrobiłem 4-5, tak teraz muszę zrobić 55. To jest taka życiówka, żeby to uzyskać. No na razie idzie jakoś znośnie. Wyprzedzamy czas. Więc nie jest źle. Na razie póki nie giniemy, to nie jest źle. Nawet spoko mopki się trafiają, oprócz tych zszywańców, bo one są najgorszymi jednostkami, kurwa, jakie mogą być. Jak ci kurwa wybuchną. No chociaż nie, oni nie są najgorszymi. Najgorsi to są egzorcyści. Egzorcyści to... O, jak oni ci się trafią, idzie ci dobrze rift, super, ładnie, pięknie. Jak oni ci się trafią, to mogą ci zepsuć całego rifta, calusieńkiego. No powoli to kurwa idzie, niedobrze, powoli. Dobra, nie będziemy się zatrzymywać na takie 4 jednostki. Mocy, dobra. Dawajcie. Teraz mordujemy wszystko i szybciutko, jak najszybciej. O właśnie, paczka. Ale właśnie ten barbarzyńca najlepiej, najszybciej idzie właśnie jak mam zwykłe stworki. Ze zwykłymi stworkami idzie najlepiej rift. Bo paczki mogą nas zajebać i już wtedy czas się straci. A zwykłe takie mopki to szybko dosyć giną. Jak się wpierdolimy w jakieś wielkie gówno, to wtedy można paść. A tak jak sami widzicie, ja się po prostu kręcę, one nie ogarniają, że jestem taki szybki. O kurwa, chyba że właśnie zszywanie wybuchnie. Dobra, tam 5 zombiaków, to tam chuj. Będzie mnie wyrzuci? Dobrze. Takie sam miejsce. Kurwa, te grubasy, nie, jeszcze klatka. Już widzicie, już są problemy. Wystarczyła paczka, żeby się trafiła. A nie zwykłe stwory. I już jest problem. I już chuj, już chuj. Ile on ma życia? 24 miliardy. Ja chyba go ominę po prostu, wiecie? Bo tak jak sobie biegałem i biłem zwykłe stwory, tak było lepiej. Więc ja go ominę. Chyba, żebym się tak w ogóle rozłożył z nogami, zamiast tutaj usiąść ładnie i skupić się. Dobra. Walczymy. No to kurwa jakieś trochę chujowsze stworki są.
Jest takie silniejsze, kurwa. O nie, kolejna paczka! Ale dobra, to może ogarniemy. Chociaż to jest, kurwa, znowu wątpliwe bardzo. Kulki zdrowia, kurwa. Niech, czemu one tak wolno wypadają? O nie, i jebana klatka, co ten grubas mnie dogonił, czy jaki chuj? Jo, przyszedł tu. Skurwiała świnia. Dobra, już pół życia ma, zajebmy go. Kurwa, te kwasy jeszcze. Aha. Ej, no co? Co? Ile was tu paczek? Kurwa, no nie. Nie, spierdalam z tego miejsca. Jak najszybciej po prostu wypierdalam, bo fajnie czas wyprzedzam, ale te paczki mnie przerażają. 3 paczki naraz to jest za dużo. Ja tu będę padał jak gówno. Spierdalamy stąd. Ci ten, żeby mnie nie dogonili, po prostu będę spierdalał. O, podtrzymanie. Techno Viking. Tutaj możemy walczyć. Niech się naładuje ten Teguk, czyli te gemy legendarne. Żeby pancerz wzrósł, żeby obrażenia wzrosły jeszcze. No teraz dobrze idzie, teraz dobrze idzie. Lecimy dalej. O, widzicie, szkieletorki, takie rzeczy, to kurde pada szybko. Wow, wow, ale tutaj jest już maniana. Jeszcze mają zjebanych wartowników. Jeb was z drugiej strony. Dobrze, czempiony padają zawsze fajnie szybciej. Dobra, jest strażnik. Już kurwa, dalej nie dało się go wyjebać. Szkoda, że nigdzie kapliczki nie ma. Żar. Dobra, lecimy z gnojem. Ale tylko 60 miliardów życia, to nie jest dużo.
Wow, ten mały gloc wybuchł. Jeszcze przydałoby się, żeby właśnie ten berserk mi się odpalił. Co, bym go szybciej złożył. Kurwa, te małe gówna. Mógłby chociaż z nich kulki lecieć. Nie mnie ten tu kurwa magus mnie zabił. No dacie wiarę, 20 coś sekund. No dobra, skończę tego rifta. Fajnie, pięknie, cudownie, cieszę się niezmiernie, ale... Ale no kurde, to można zrobić lepiej. Ja chyba widzę to teraz wyraźniej, że można to zrobić lepiej. Na 4.7c spróbujemy jeszcze też. I nie będziemy w ogóle bić paczek. Chyba że czempiony, wtedy tak, ale takich większych to w ogóle nie będziemy tykać. Będziemy lać po prostu zwykłe stworki. Bo z paczkami to my sobie kurwa nie radzimy. Ale na kurwę teraz, wkurwił się. Ale widzicie, berserker w las. To od razu szybciej. No, syp ta legendami. Spodnie. Nazywasz się Ursi, ja to wiem. No i ulepszamy stymulator bólu, bo to mam najgorszy, najmniej ulepszony gem mój, którego no trzeba ulepszyć bardzo wysoko. Fajnie wlazł 3 razy, czyli sukces rift na 100%. Jep. No i powiększyliśmy swoje odłamki, czyli tak jak, no rekord niby jest, no nie? Ale oczywiście z kostką to jest co innego. Bez kostki to bym kurwa 40 jeszcze nawet nie zrobił. Starożytna część spodni Raekora. No szkoda, że Raekor, a nie Pustkowi lub Nieśmiertelnego Króla. Dobra, to wszystko. To. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak tam wyszliśmy. Dobrze, wiśnie wyprzedziliśmy. 15 minut to robiliśmy. No to trochę jest. No to trzeba jeszcze poprawić. Ci tam... Ci używają młotków. On tego używa? Ogniołazy?
Troszkę dziwnie rozstawiony ziomek ustawił to, ale... Dziwnie, ale skutecznie, skoro 4-7 zrobił w 8 minut. No to skutecznie, a Przemo, bo on widzę, że ma bulkę tosy, czyli tak jak ja. W ogóle kostki nie ustawił, kurwa, co za gałgan. Ale 50 zajebał, no ja pierdolę. Ma zmora więzionych, to też jest dziwne. Takeshi 54 jebnął. Uhohoho. I on jest tak samo ustawiony jak ja pod sprint, tylko że on ma jeszcze rozprucie. I tym mnie również zaskoczył. Że zamiast dzikiej szarży ma rozprucie. W sumie ta dzika szarża też taka kurwa super nie jest. Nie wiem, do czego się ona przydaje, za bardzo nie. Generuje mi punkty furii. No dobra, ale jeżeli używam tego tornada na furię, no to jest tak jakoś średnie. W sumie to jest nawet dobry pomysł, żeby to coś zamienić na coś innego. Odwet przywraca mi zdrowie. Właśnie, to może... Właśnie. Będziemy walczyć, będzie walczyć, będzie mało życia, to jeb, odwet. Życie się zregeneruje. To może być również pomocne przy następnych riftach. No dobra, to był taki krótki odcineczek ode mnie dla was. Jeżeli chcecie tego Diablo normalnie, tak jak teraz, czyli powiedzmy 10 minut sobie gram, na przykład robię szczelinkę lub właśnie gierki solo, czy może coś innego jeszcze, więc to po prostu piszcie i pokażcie, że chcecie. O, pokażcie, że chcecie, bo jeżeli nie będziecie chcieli tego, to po prostu będę to sobie streamował sobie tego Diabolca, tak, bo może nieoficjalnie jeszcze, ale powiem, że zamierzam streamować. Na razie możliwe to jest tylko z takimi grami jak właśnie jak Diablo i od Diablo starszymi lub gorszymi graficznie, czyli no, które nie wymagają aż tak dużego, tak dobrego sprzętu, bo moja karta jeszcze jest, to jest ta stara karta. Jeżeli kupię tą nową, to wtedy będę mógł streamować dosłownie wszystko, więc na razie pozostańmy z tym, co mamy, czyli Diabolec. Tak. Albo jeżeli będziecie chcieli jakąś strategię taką w ogóle inną, taką w ogóle, której nie widzieliście u mnie i której może nie zobaczycie. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Yo!